Dzień dobry, witamy Państwa bardzo serdecznie w najnowszym odcinku Przystanku Biblioteka.
Witamy serdecznie, z tej strony Jagoda i Daria. I w dzisiejszym odcinku, tak jak już jak w poprzednim zapowiadałyśmy, porozmawiamy sobie o ekranizacjach Oberży na Pustkowiu.
Tak, w sumie są trzy. Pierwsza z 1939 roku w reżyserii Alfreda Hitchcocka i w sumie jest to ostatni jego film, który kręcił w Wielkiej Brytanii, zanim wyfrunął robić karierę w Hollywood. Następna z 1983 roku, gdzie w rolę główną, rolę Mary Yellan wciela się Jane Seymour. No i ostatnia z 2014 roku z gwiazdą Downton Abbey, Jessica Brown Findlay. I w sumie wspólnie obejrzałyśmy tę Hitchcockowską, bo obie jesteśmy wielkimi fankami Hitchcocka. No a ja sobie jeszcze dołożyłam tę najnowszą i teraz myślę sobie porozmawiamy, ale zanim to dla tych, którzy nas nie oglądali w zeszłym tygodniu, to taki jakby odcinek kontynuacja, bo w zeszłym tygodniu rozmawiałyśmy o książce. W tym tygodniu będziemy rozmawiać o ekranizacjach. No a Oberża na Pustkowiu, czy też Oberża Jamajka, jak chce tytuł filmu Hitchcocka, czy też Karczma Jamajka, jak chce tytuł serialu. Każdy w sumie tytuł inny. Bo co ciekawe, ten środkowy film nazywa się Oberża na Pustkowiu, tak jak tytuł książki. No, jest historią właśnie Mary Yellan, która po śmierci swojej mamy jest zmuszona zamieszkać z ciotką. No jest przekonana, że ciotka wiedzie piękne życie, a tu się niestety okazuje, że ciotka jest żoną przemytnika i niestety Mary przez to wpada w duże kłopoty. No i jak, Dario, ci się ten Hitchcock podobał?
Tak. Właśnie, czy zaczynam od Hitchcocka, czy zaczynam od drugiej strony?
No możemy zacząć od tej najnowszej.
Na przykład, bo zawsze zaczynamy od czegoś takiego przeważnie najstarszego. To może, bo ja widziałam, że jest, ale powiem wam szczerze, nie miałam w weekend za bardzo kiedy nawet obejrzeć i nie widziałam. I co ty myślisz o tej nowej? To był w ogóle jakiś taki miniserial, parę odcinków?
To był miniserial, 3 odcinki po 58 minut, więc w sumie 3 godziny.
I jakby był krótszy, to wydaje mi się, żeby mu posłużyło, bo wydaje mi się, że był trochę rozwleczony.
Mhm.
Ale w przeciwieństwie do Hitchcocka, o czym za chwilę będziemy rozmawiać, trzymał się książki dużo bardziej. Tam była tylko jedna czy dwie sceny, które nie miały w książce swojego odzwierciedlenia i jedna postać, bo pastorowi dołożono siostrę.
Mhm.
I był ten klimat tych kornwalijskich wrzosowisk oddany dużo lepiej, dużo, dużo mocniej, bo ona na przykład spacerowała po tych wrzosowiskach w tej mgle, albo była taka scena, kiedy ona jednak wpada w to bagno, wiesz, praktycznie się zapada po pierś i prawie umiera. W ostatniej chwili ją ten brat wuja zdołał wyciągnąć. I jak ją tak popatrzył na nią taką upodloną, ubłoconą, bo próbowała dotrzeć do sędziego, żeby mu przedstawić te zarzuty wobec wuja, no to on tak na nią popatrzył, mówi, no to teraz jesteś jedną z nas,
Mhm. Aha, <laughs> to.
bo już cię wrzosowisko jakby wchłonęło. No i jest ten klimat grozy lepiej oddany, bo na przykład
Lepiej oddany. No to widzisz, mnie zainteresowałaś i bardzo możliwe, że sięgnę do tego.
jest bardzo długa scena pokazująca, jak oni w ogóle te statki sprowadzają na te manowce i no niestety jak topią tych ludzi wszystkich po kolei, nie kobiety, nie kobiety, dzieci, wszystkich, nawet tych, z którymi się dogadali, których mogliby puścić wolno marynarzy, to też topią, także jest w tym klimat takiej beznadziei dużo bardziej na przykład niż...
Mhm. Też. Aha, no to czyli na plus bardziej rzeczywiście.
Tak, polecam.
No to ciekawie to brzmi. To może rzeczywiście sobie obejrzę. Nie obejrzałyśmy tej wersji z 83, bo nigdzie jej nie było i tylko po prostu tak widziałyśmy, że jest i ja też tak mówię, nawet nie miałam za bardzo kiedy.
Bo nigdzie jej nie było. Mhm.
Także się chyba nie wypowiemy za bardzo. Nie czytałam opinii żadnych na temat tej oberży na pustkowiu.
Niestety.
No ale pogadajmy może o Hitchcocku rzeczywiście.
Tak, zostaje nam zatem Oberża Jamajka. No i powiem Ci niestety, że to jest ze wszystkich Hitchcocków, jakie oglądałam, to był najsłabszy.
No to był najsłabszy. Tak.
Tak, też tak uważam.
Najsłabszy scenariusz Hitchcocka stać na... Znaczy się później pokazał, że o wiele ciekawsze scenariusze tworzył. I tu... Wiecie co, takie mam uczucie mieszane, bo tak samo jak i książka, jak już rozmawiałyśmy wcześniej, miała wiele bolączek, to tak i mi się wydaje, że ten scenariusz Hitchcockowy też był taki.
W ogóle będziemy rozmawiać ze spoilerami, więc tutaj będzie leciało grubo.
Tak. No bo to tak...
Tam nie wiem, czy cokolwiek się tak jakby trzymało książki, oprócz po prostu ja tak jakby, nie wiem, tego, że była Mary, głównego zarysu, że był wuja, że była ciotka a reszta to po prostu hulaj dusza i piekło otwarte, nie?
Głównego zarysu, nie? Tak. Przede wszystkim wykosili tą postać brata Jossa, który był bardzo istotną postacią.
Całkowicie, no. A tu w ogóle nie było, nie?
Zamienili go na tego kapitana, który niby był przemytnikiem, a tak naprawdę się okazał tam przedstawicielem sprawiedliwości.
Tak. Jakimś tam oficerem, no.
To była jedna moim zdaniem bardzo niekorzystna zmiana. Druga niekorzystna zmiana, no wykosili postać pastora, zamieniając go na jakiegoś tam dziedzica,
Tak. Mhm. No gdzie dziedzic w książce był raczej przedstawicielem tej praworządności, a tutaj było przeciwnie, nie?
który niby był, no
Że była to jednak osoba tak jakby pod latarnią najciemniej, gdzie od niego wszystko wychodziło, nie?
tak i
Chociaż ten aktor, który grał tego dziedzica, to taki, no pasujący, nie?
no bo to też sławny aktor, bardzo dobry tamtych czasów, niestety teraz nie przypomnę sobie nazwiska,
Pasujący. Nie, ja sprawdzałam, ale też nie zapamiętałam.
ale on między innymi grał też w ekranizacji Agaty Christie z Marleną Dietrich i był świetny. Ale rzeczywiście ta zmiana też była na niekorzyść. I z jednej strony tutaj gramy na tych nutach, że ma być poważnie, ma być tak może przerażająco, a z drugiej strony mamy te niby śmiesznostki, gdzie on ciągle woła tego Chadwicka, tak.
Mhm. Chadwick! Tak, nie?
Albo ni z gruszki, ni z pietruszki przemytnicy mówią coś zabawnego, tak, że się przepychają między sobą, że ja też chcę być powieszony, ja też chcę być powieszony, nie chcę być gorsi niż tamci, tak?
No, no. Tak, no.
I to takie było,
A w pewnym momencie było też nawet, że tak jakby spełniająca się przepowiednia, gdzie oni mówią na początku, pamiętasz, że kobieta to nie jest dobry w sensie znak, że ona sprowadzi na nas nieszczęście i później też była tak kontynuowane, gdzie zbiłeś lusterko, będziemy mieć 7 lat nieszczęścia, nie?
tak. Mhm.
To też tak, no prawda, prawda.
To zakończenie też ni z gruszki, ni z pietruszki, on nagle decyduje tutaj, no nie pozabijać wszystkich, ale no nie wiem, tu chce z nią wypłynąć, tu nagle chce ją zabić, tutaj wspina się na ten maszt, żeby było książkowo, żeby skończył tak jak ta jego postać odpowiednik.
No. Tak.
Tutaj nagle już nie żyje, a Chadwick słyszy w głowie, tak, jego wołanie, żeby niby, nie wiem, rozładować napięcie, było zabawniej.
Mhm.
To jest takie, No nie wiem, nie podobało mi się.
Mm. I tak, no mi też się to nie podobało. Mi też to się nie podobało. No mało to było spójne po prostu z całością, nie?
I jak na Hitchcocka było mało napięcia, bo w zasadzie, nie wiem, po 10 minutach on odkrywa karty, kto stoi za tym wszystkim.
Mhm. Tak. Tak, nawet może, no powiedzmy gdzieś po 10.
No, bo normalnie w późniejszych filmach to by nie pokazał aż do końca, tak?
Mhm.
Byłyby ujęcia na wuja Jossa, który z kimś rozmawia, ale byłaby pokazana tylko jego twarz, a postać tego złego ukrywana nam do końca.
No. Tak.
A tutaj, no tutaj od razu go pokazali i to w sumie nie było na plus. No i postać Mary, która w sumie nic innego nie robi w książce, to jednak była dziewczyna, która przechodzi od nie potrzebuje faceta do w sumie będę kopią mojej ciotki, tak, bo czy bije, czy pije, to ja go będę kochać.
Mm. Tak. To i tak będę przy nim, nie?
A tutaj to jest dziewczyna, która głównie się drze and patience, and patience i to jest cała jej rola.
Tak. No. No prawda to jest. Na początku niby takim heroicznym zrywem ratuje tego oficera i człowiek ma takie wrażenie, tak jakby to no ona będzie jakaś taka, jakąś taką postacią, która coś wniesie dalej.
No.
A ona później tak ginie. Jej po prostu tak coraz mniej, tak jak Jagoda mówi, stale tylko ciotka, ciotka, wuja i... A tej ich relacja w ogóle, tej trójki, miałaś wrażenie, że to też było inaczej. Ona tak jakby... I ten wujek Joss później był tak bardziej za nią, później tą żonę, no moja kochana żono, czy moja dobra żono, to też było zmienione i to też tak no nie grało, nie? Bo dla kogoś, kto czytał książkę i tak później tak sobie obejrzy i pomyśli nad tym, no to też te relacje były inne, nie? No bo jednak ona z wujkiem Jossem jakoś tak, no mieli tam jednak na tym pieńku trochę i tam często się nie zgadzali i często się tam kłócili. Tu niby oni na początku się, zauważ, kłócą, coś tam, on tam rzuca tym kufrem, jest taki...
Mhm. Ona się go w ogóle praktycznie nie boi.
Tak, ona się go nie boi i ma się wrażenie, że no będą mieli na pieńku, a później nagle wujek ją ratuje i po prostu razem gdzieś tam od tą karetą sobie tam z tego wybrzeża, nie?
Mhm.
Sobie odjeżdżają. To też takie było trochę albo tak, albo tak, nie? Bo tutaj to mówię, trochę się człowiek później już gubi, kiedy to jest takie chaotyczne. Przynajmniej ja tak mam, nie?
Tak.
Także no to mi też średnio się podobało, żeby nie powiedzieć, że się za bardzo nie podobało, bo mówię, Hitchcock miał fajniejsze Filmy zdecydowanie.
No i miał dużo fajniejsze ekranizacje Du Maurier, bo przecież i Ptaki, i Rebeka są dużo lepszymi filmami.
No. No. Rebeka, no. Ale one z późniejszego okresu, nie?
Tak, późniejszego.
No może troszeczkę inaczej potrzeba.
Ale wiesz co, jakby <laughs> na miejscu Du Maurier zobaczyć ten pierwszy film, jak zmasakrował, to bym powiedziała nigdy więcej, tak? A tu powstały jeszcze dwa.
No. No może się podobało, wiesz, no nie wiadomo.
No nie wiem, no mnie się nie podobało.
No ciekawe, no mnie też.
Byłam bardzo, bardzo... Bo ani nie dostałam dobrego Hitchcocka, ani nie dostałam dobrej ekranizacji.
No, no tak jest. Ale to wiecie co, to chyba tak jest, że nieraz człowiek ma jakąś książkę, która mu się podoba, ja tak nieraz mam. Ja mówię, ale byłaby świetna ekranizacja. Kiedyś chyba nawet miałyśmy taki odcinek, nie?
Mhm.
A później człowiek ogląda coś, łe, no to kompletnie nie tak, nie?
No.
Albo tego brakuje, tu jest ktoś inny. A mówię, tutaj to w ogóle był odjazd totalny, nie? Ja mówię, kurczę, co tu się dzieje, nie?
Postaci niby mają te same imiona, niby historia jest ta sama, ale inna.
Inaczej. I w ogóle można byłoby stworzyć już coś innego jeszcze, nie? Inną książkę. No to racja.
A już
Ale ciekawi mnie ten serial. Może być...
zachęcam Cię, bo klimat będzie Ci się podobał. No, nie jest aż taki długi, żeby nie móc poświęcić czasu, bo tak jak mówiłam, tylko 3 odcinki, więc w kolorze.
Można się pokusić. Tak, słuchaj. <laughs> No.
Chociaż my akurat lubimy czarno-białe filmy, no ale no, z tych Hitchcocków, które oglądałam, a trochę oglądałam, to ten był niestety zdecydowanie najsłabszy.
Tak. Najsłabszy. No to ja też tak popieram. Niestety.
No to co?
Czyli co?
To na tyle, tak.
Kończymy.
Bardzo serdecznie dziękujemy również za wszystkie subskrypcje. Przypominamy o kciukach w górę, bo pniemy się do 200. Brakuje nam jeszcze 3 osób.
Tak, po drabinie. Także bardzo dziękujemy. Dzielcie się z nami swoimi opiniami. Czy czytacie? Ktoś, widziałam, napisał w komentarzu, że nie będzie czytał, ale polecamy, bo to wbrew pozorom się przyjemnie czyta i to jest fajna książka w odbiorze, tylko ma jakieś tam swoje kulejące momenty.
Mhm. Ale z drugiej strony nie zmuszamy, bo jeżeli ktoś uważa, że nie jego klimat, to nie ma co się przymuszać do książek, na które się nie ma ochoty.
<laughs> Ładnie powiem. Tak. Tak, ale naszą opinią też się nie ma co tak za bardzo.
Tak.
Lepiej sobie swoją wyrobić własną.
My nie jesteśmy opiniotwórczy.
Tak.
<laughs> Dobrze.
No to co, żegnamy się, pozdrawiamy serdecznie wszystkich Was i dziękujemy jeszcze raz za subskrypcję, tak jak Jagoda mówi, za komentarze, których też jest coraz więcej i bardzo, bardzo zawsze nas to cieszy.
Bardzo dziękujemy i do usłyszenia następnym razem. Pa, pa!
Pa!
Panowie akurat muszą tam coś robić, no ale i z tej strony, i z tej strony. Grunt mi się w dupsko wrzyna.
No. Dobra. Chyba dobrze siedzimy.
Tak?
Tak. O, przyjemnie.
Zaczynamy.
Poczekaj.
O, wiaterek, wiaterek, wiaterek.
O, dobra.
Ok.